Cześć! Dzisiaj krótki filmik uzupełniający do elewacji. Pokażę, jak od zewnątrz zabezpieczyć szczelinę wentylacyjną i przy okazji zademonstruję tani patent na bezpieczne opieranie drabiny o elewację bez ryzyka wgniecenia styropianu. Zapraszam na film. Decyzja o zabezpieczeniu szczeliny zapadła po tym, jak znalazłem odchody ptaków na parapecie. Bo przecież mieszkam w środku Warszawy i biedactwa nie mają gdzie zrobić sobie gniazda, tylko akurat nad oknem kuchennym. Ptaki same w sobie mi nie przeszkadzają, ale jak one zaczęły się przez siatkę przebijać, to zaraz za nimi wejdzie kuna. A to już będzie problem, bo nie mam żadnego dodatkowego zabezpieczenia od środka. Z ziemi tego nie sięgnę, a rusztowania po prostu nie chciało mi się rozkładać. Dlatego będę to robił z drabiny. I tutaj powstaje mały problem, bo opierając drabinę o elewację, ma ona małą powierzchnię styku. Przez co, jakbym zaczął na nią wchodzić, na pewno powstałyby dziury w miejscu oparcia. Siatka z klejem tego nie utrzyma. Postanowiłem do drabiny przymocować kawałek deski. Zaczynam od rozwiercenia nitów, które trzymają te plastikowe zaślepki. Nity usuwam, ale zaślepki zostawiam. Przewiercam je na wylot, abym mógł przełożyć śrubę. Przykręcę tutaj zwykłe kątowniki stolarskie. Można je znaleźć w każdym większym markecie budowlanym, kosztują jakieś trzy złote za sztukę. Przykręcam je z wyczuciem, tak aby przy obracaniu był wyraźny opór, ale nie na sztywno. Te plastikowe zakończenia na drabinie pomagają uniknąć zgniecenia profilu przy skręcaniu. Kątowniki są po to, aby deska dostosowywała się do ściany, niezależnie od tego, pod jakim kątem postawi się drabinę. Ja przy pierwszej próbie przykręciłem je za blisko. Jak widać, kątownik nie leży na desce, a drabina opiera się na tym wystającym elemencie. Musiałem ponownie przekręcić na dalszy otwór w kątowniku. Mi sama deska w zupełności wystarczy, bo nie mam jeszcze struktury na elewacji. Natomiast jak macie już tynk, to warto to jeszcze dodatkowo obić jakimś materiałem, czy nawet dać też dodatkowy kawałek twardego styropianu. Dzięki temu, że deska się obraca, bez problemu dopasowuje się do ściany. Jest duża powierzchnia oparcia i nawet skacząc po drabinie, czy szurając ją, nie ma obawy o uszkodzenia. Czas się zabrać za zabezpieczenie szczeliny. Najpierw usuwam nadmiar siatki, która została po zatapianiu. Jak są jakieś grudki z kleju, to również je usuwam i sprawdzam odległość między krokwiami. Do zabezpieczenia szczeliny używam narożników aluminiowych perforowanych trzy na pięć centymetrów. To nie są takie typowe narożniki stosowane w suchej zabudowie. Mają prawie milimetr grubości i są o wiele sztywniejsze. Ucinam je sześć centymetrów dłuższe niż odległość między krokwiami. Dzięki temu mogę je z każdej strony zagiąć na trzy centymetry. Do wycinek używam zwykłych nożyc do blachy. Przy zagięciach usuwam tę środkową część narożnika, bo inaczej ciężko jest to równo zagiąć. Narożnik przykładam krótszym bokiem do dachu. Jak jest dobrze docięty, to sam się ładnie klinuje. Przykręcam je krótkimi wkrętami, tak aby nie przebić na wylot desek w dachu. Daję po dwa wkręty na boki do krokwi, a do dachu w odstępach około piętnastu centymetrów. Dokręcam z wyczuciem, aby nie przegiąć narożnika. Nie jest to rozwiązanie bardzo estetyczne. No ale skoro nie zrobiłem tego na etapie kładzenia wełny, to lepiej tak niż wcale. Zresztą słabo to wygląda tylko stojąc na drabinie. Z ziemi nie rzuca się tak w oczy. A kuna już tutaj nie wejdzie.
To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.